Nie dajmy sobie jakkolwiek wmawiać, że mamy teraz dobrą sytuację gospodarczą. Sytuacja jest drastyczna. Polska złotówka jest zawalona drastycznie, mimo gigantycznego oprocentowania, mimo tego, że ludzi się przyciska kredytami hipotecznymi, które są gigantycznie oprocentowane. Nasza gospodarka trzeszczy, ludzie masowo biorą wakacje kredytowe, a Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia, żeby napompować jeszcze bardziej ceny nieruchomości i zagranicznych deweloperów, zagranicznych bankierów, chce wprowadzić kredyt na zero procent. Zrozummy to, że sytuacja w Polsce w danym momencie jest tragiczna. Proszę tutaj zobaczyć, tutaj mamy dolara amerykańskiego i dolar amerykański w grudniu. Widzimy w grudniu, w grudniu dwudziestego trzeciego, w grudniu dwudziestego drugiego kosztował trzy osiemdziesiąt osiem, trzy osiemdziesiąt osiem. Wtedy, gdy dolar amerykański kosztował trzy osiemdziesiąt osiem, w grudniu około dwudziestego trzeciego, jedna uncja złota kosztowała około dwa tysiące pięćdziesiąt dolarów. Co to wszystko oznacza? Ano to, że przecież złoto podrożało do prawie dwa tysiące pięćset dolarów. Dzisiaj to złoto, em, troszeczkę spadło do dwa tysiące trzystu dwudziestu sześciu dolarów, tak jak widzimy tutaj na wykresie, lecz nawet dochodzi do prawie dwa tysiące czterystu dolarów. I co to oznacza? To oznacza, że polska złotówka jest na zawaleniu. Dlaczego? Ze względu na to, że załamała się formuła złoto, dolar, złotówka. Załamała się formuła. Wtedy, gdy jedna uncja złota dwudziestego trzeciego, czwartego grudnia kosztowała około dwa tysiące pięćdziesiąt dolarów, złotówka była mocniejsza, mocniejsza niż dzisiaj, bo złotówka dzisiaj kosztuje cztery złote, ale złoto jest o czterysta trzysta dolarów droższe za uncję. Taka jest strata polskiego złotego, gigantyczna. Strata jest taka, że to jest trzysta czterysta dolarów, złotówka straciła trzysta czterysta dolarów na jednej uncji złota, plus dodatkowo dolar amerykański wtedy kosztował trzy osiemdziesiąt osiem, czyli jeszcze mniej byśmy dali tych złotówek wtedy, ale dzisiaj dolar amerykański to cztery, czyli trzeba tych złotówek dać jeszcze więcej, ale przed kilkoma dniami dolar amerykański był po cztery złote i dziesięć groszy. Polska złotówka jest w tragicznej sytuacji, załamała się skrajnie formuła, w której złot-, gdy złotówka drożeje, może ona jeszcze przyjdzie, już tam czekamy, czekamy, może jeszcze przyjdzie, ale to już nie wiem, to już tylko, już, już nawet tego nie planujemy, ewentualnie to się może stać. Załamała się formuła, polska złotówka powinna w danym momencie kosztować około trzy siedemdziesiąt, trzy sześćdziesiąt, może nawet trzy pięćdziesiąt, trzy osiemdziesiąt.
Trzy się, zrozummy to, jeżeli, jeżeli złoto, jeżeli złoto podrożało o e, dwadzieścia procent, dwadzieścia procent, tak? A złotówka potaniała w dolarach podrożało o dwadzieścia procent, a złotówka potaniała z, od grudnia z trzy osiemdziesiąt osiem na dzisiejsze cztery, ale przed chwilą było cztery dziesięć i ta złotówka przecież jeszcze, jeszcze, proszę zobaczyć, w kwietniu złotówka była po cztery dwanaście. To oznacza, że złotówka pierwszorzędnie traci do dolara i traci do złota. Drastycznie, drastycznie, to jest szokujące, szanowni państwo. W danym momencie trzymać polskiego złotego z takimi parametrami to jest szok, e, ze względu na to, że złotówka jest szmatławcem podwójnym, podwójnym szmatławcem. Tak, dają oprocentowanie w polskich bankach jakieś, e, to prawda, no ale w dolarze amerykańskim też dają oprocentowanie. E, rzecz jest w tym, Rzecz jest w tym, że mamy u władzy ludzi, szanowni państwo, którzy skrajnie niszczą polskiego złotego. Jeżeli polska złotówka się nie ustabilizuje, polski złoty zawali się. Polska złotówka bez żadnego, polski złoty, złoty polski, jak niektórzy mówią, żebym nie używał złotówka, no będę za każdym razem złoty polski mówił, no dostojna nazwa, ale jaki to złoty, jak to do złota traci i do dolara, jaki to złoty? Paździerz, karton, szanowni państwo, paździerz i karton, tak jest, proszę zobaczyć, co się stało. No mówmy sobie, asystent Mat- Donalda Tuska, Mateusz Morawiecki, przez kilkanaście lat zniszczył polskiego złotego, no mówmy sobie wprost. Sytuacja polskiej złotówki jest tragiczna. Ja wiem, że mamy wakacje, jest ciepło, miło, fajnie. No każdy lubi wakacje chyba, większość, prawda? No ale popatrzmy, no, no tutaj przyszedł Mateusz Morawiecki, zło, znaczy się Jarosław Kaczyński przejął władzę i zniszczył polskiego złotego, zniszczył, szanowni państwo, z dwa dziewięćdziesiąt osiem na pięć złotych, a tylko i wyłącznie ta złotówka się, ten nasz złoty polski, ja będę go nazywał złotówka, bo tu żaden złoty, bo do złota to on traci i do dolara traci e, tragicznie. E, Morawiecki, proszę zobaczyć, Morawiecki zniszczył polskiego złotego. Morawiecki zniszczył, proszę zobaczyć, z trzy złote e, na pięć złotych za dolara amerykańskiego. Morawiecki zniszczył, szanowni państwo, polskiego złotego. Zniszczył. Morawiecki, Kaczyński i Duda zniszczyli polskiego złotego. Weszliśmy w skrajną depopulację. Morawiecki przez od dwa tysiące dwudziestego roku metodycznie niszczy nasz naród. Morawiecki niszczy nasze społeczeństwo. W dwa tysiące dwudziestym roku jaki kryzys nie przyjdzie, to zniszczy do końca jak może, jak, jak, jak Gdy Morawieckiemu przychodziła jakaś okazja, to niszczył Polskę i Polaków, prawda? Gdy przyszedł dwa tysiące dwudziesty rok, to nie wiem, yy, najgłupsze, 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 najgłupsze rzeczy wprowadzał, najwięcej kradli, prawda? dwa tysiące dwudziesty drugi też, ile się da, jak najmocniej, jak najmocniej. Szanowni Państwo, nikt za to wszystko nie odpowie, prawda? Gdyby przyszedł, nie daj Boże, jeszcze jakiś inny kryzys, a Morawiecki zostałby dalej, byłby premierem, już by nas zniszczył do samego końca, szanowni Państwo. Taka jest, te kryzysy, w tych kryzysach tak, tak nas naniszczyli, tak naniszczyli małe, średnie przedsiębiorstwa, tak naniszczyli polskiego złotego, tak nas zniszczyli, że będziemy to odrabiać, odrabiamy to już od czterech lat to odrabiamy, niszczą, my odrabiamy, oni niszczą, my odrabiamy. Nie wyjdziemy z tego przez piętnaście lat, co, co Morawiecki naniszczył, ale Tusk nie jest lepszy. Proszę zobaczyć, tutaj, szanowni Państwo, przecież w dwa tysiące ósmym dolar amerykański był po dwa złote. No to za Tuska wiadomo, że to była taka anomalia, no ale Tusk też zawalił z dwóch złotych na trzy złote, prawda? No zawalił z dwóch złotych na trzy złote, z dwóch złotych na cztery złote tutaj, prawda? Ale finalnie polska złotówka zawala się i za Morawieckiego, i za Kaczyńskiego, i za Dudy, i za Tuska, i za Komorowskiego. Oni wszyscy, szanowni Państwo, niszczą polskiego złotego. Taka jest rzeczywistość. Wiecie, za kogo się umacniała złotówka? Nie wiem, kto tam rządził w dwutysięcznym. Tu się umacniała złotówka, szanowni Państwo. Tu się umacniała złotówka, prawda? Tu się, to nie wiem, czy, czy, czy nie pamiętam, kogo to była. To chyba komuniści rządzili wtedy. Yy, yy, trochę inni ludzie yy, rządzili wtedy yy, niż rządzą od ośmiu lat. Yy, To troszeczkę inne, ale zarazem ci sami, prawda, w znacznej części, no ale dużo rządziło innych, których w ogóle już dawno nie ma w przestrzeni politycznej lub zbytnio nie mają władzy. Polski złoty najpierw przez Donalda Tuska został załamany z dwa złote na cztery złote, na trzy złote. Przyszedł Morawiecki, Kaczyński, Duda yy, i zniszczyli z trzy na cztery na pięć. Dzisiaj mamy sytuację cztery złote. Szanowni Państwo, tylko od grudnia, zrozummy to, od grudnia, ja to narysuję. W grudniu złotówka była po trzy osiemdziesiąt osiem za dolara, trzy osiemdziesiąt osiem za dolara, prawda? W sytuacji, gdy złoto było po dwa tysiące, powiedzmy, sześćdziesiąt dolarów, tak? Złoto wzrosło, zło, złoto wzrosło i co z tego, szanowni Państwo, wynika, że to złoto wzrosło. No tak, gdyby formuła się miała sprawdzić, gdyby formuła się miała sprawdzić, to co by się stało? Co by się stało? A, stałoby się to, że proszę zobaczyć, yy, proszę zobaczyć, najpierw zło, złoto wzrosło z dwóch tysięcy sześćdziesięciu dolarów, z dwóch tysięcy w grudniu dwa tysiące sześćdziesiąt dolarów złoto kosztowało, wzrosło do dwa tysiące prawie pięćset, prawda? Dzisiaj to jest dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, wzrosło do prawie dwa tysiące pięćset, dzisiaj to dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, dwa tysiące czterysta, różnie to sobie oscyluje, ale złotówka przed chwilą kosztowała cztery złote i dziesięć groszy. Teraz kosztuje cztery złote, prawda? Cóż to oznacza? Że złotówka traci od grudnia. Tusk metodycznie niszczy polskiego złotego od grudnia, szanowni państwo. W grudniu, gdy oni przejmowali władzę, złotówka była mocniejsza o piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści groszy niż teraz. Rozumiemy to? A złoto wzrosło o pięćset do najwyższej wielkości, o pięćset, szanowni państwo, o, o, o dwadzieścia, dwadzieścia, tam dwadzieścia pięć procent w zależności jak tam liczymy, prawda? dwadzieścia procent. No. A złotówka się nie umocniła. Gdyby zadziałała jakoś odpowiednio formuła, gdy Polska złot, gdy złoto zyskuje mocno do dolara, to także złotówka zyskuje do dolara, bo taką formułę mieliśmy, to co powinno się stać, że szanowni państwo, z tego trzy osiemdziesiąt osiem, no to jakieś trzy sześćdziesiąt dolar powinien, trzy siedemdziesiąt. Taka jest w danym momencie rzeczywistość. Tak jesteśmy biedni, szanowni państwo. Znaczy, oczywiście ci, którzy kupują, ci, którzy kupują złoto, trzymają znaczną część pieniędzy w złocie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdy kupują złoto tanio i sprzedają to złoto drogo, no to zyskują, prawda? No to zyskują, ale nie dziwmy się, dlaczego tak jest. Ludzie sobie myślą, że przyszedł Tusk, usunął niebezpieczny kredyt, który wprowadził y, Morawiecki, wel niebezpieczny kredyt, wel drugie wcielenie Hilarego Minca, niszczyciel polskiej przedsiębiorczości i narodu polskiego, szanowni państwo. No i, i co? Z, zlikwidowali niebezpieczny kredyt, no to teraz coś tam niby nieruchomości puszczają, ale to nie jest wszystko. Szanowni państwo, ceny nieruchomości pompuje się w Polsce na skalę masową. Dodatkowo przecież są te inne programy pomocowe, niepomocowe, które tak naprawdę wcale nie są pomocowe, a pompują ceny nieruchomości. Czyli tam dodatek za trzecie dziecko sto tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, tu do kredytu, tam, szanowni państwo, gwarancje bankowe, tutaj y, wakacje kredytowe, przecież to wszystko tak niszczy pieniądz i tak dalej. Tego jest cała, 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 szanowni państwo, masa, a w Polsce dodatkowo ludzie sobie przechodzą dalej na emerytury w wieku pięćdziesięciu lat, pięćdziesięciu pięciu, prawda, w chwili, gdy miliony Polaków, milion Polaków w Niemczech, czy tam dwa miliony Polaków w Niemczech, milion Polaków w Wielkiej Brytanii, milion w Skandynawii, Islandii, Irlandii, Holandii, Belgii, wiecie, miliony Polaków w Europie będzie przychodziło na emeryturę w wieku sześćdziesięciu ośmiu, sześćdziesięciu siedmiu lat, A Polacy w Polsce będą sobie przechodzić w wieku pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu. No i dlatego ta złotówka to taki szmatławiec, prawda, bo nie jest wyrabiana przez jeden tu robi na drugiego, najpierw wszyscy pracują za byle pieniądze w Polsce, prawda, zarabiają byle, byle pieniądze, żeby potem dostawać byle emerytury. No taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość w danym momencie w Polsce, tak? Nie dajmy sobie wpoić, że mamy jakąś dobrą sytuację, bo chwilowo nie trzeba ogrzewać swoich domów. Przypominam, zniknie sierp-, przejdzie lipiec, przejdzie sierpień, będzie wrzesień, październik i minus piętnaście, szanowni państwo, było rok temu, minus piętnaście, gaz dwa, trzy tysiące, zaraz y, podwyższą nam te wszystkie rachunki. Szanowni państwo, jest tragedia. No mówmy sobie wprost, jest bardzo, ale to bardzo źle. Skoro stoimy na krawędzi załamania polskiego złotego. Trzymanie pieniędzy w polskim złotym, jeżeli to będzie kontynuowane, to ostatnie frajerstwo, prawda? Dla, I dlatego tu mówię takimi słowami, żebyśmy zrozumieli, że już dzisiaj, już, już dzisiaj widzimy, jak bardzo się opłacają inne aktywa, jak bardzo się opłacają inne aktywa, mimo tego, mimo tego, że dzisiaj przecież dostaniemy, mimo tego, że widzicie, ceny nieruchomości zostały tak napompowane, że w danym momencie bardziej opłaca się trzymać nawet złotówki, prawda? Zakładając, że ta złotówka, jeżeli założymy, że nawet ta złotówka będzie po cztery złote, ciągle będzie tak oscylować trzy dziewięćdziesiąt, cztery, cztery dziesięć, cztery dwadzieścia, to i tak bardziej się trzyma, opłaca trzymać pieniądze w złotówkach, bo więcej dostaniemy, bo jeżeli mamy milion złotych, milion złotych i trzymamy te milion złotych na oprocentowaniu w polskim banku, to to jest bardziej rentowne niż wydanie miliona złotych na jakąś tam kawalerkę, czy jakoś tam, jakieś tam mieszkanie, zwał jak zwał, szanowni państwo, i zarabianie niby z wynajmu tej kawalerki, czy tam tego mieszkania, zwał jak zwał, szanowni państwo, bo dzisiaj dostaniesz więcej oprocentowania za trzymanie złotówek w polskim banku, niż byś otrzymał zakupienie nieruchomości, bo te nieruchomości są tak przecenione. Taka jest w danym momencie i one dalej będą przeceniane. One dalej, szanowni państwo, będą przeceniane. Przecież to jest wszystko jeden wielki joke. To jest wszystko jeden wielki joke. Nieruchomości już mamy dwa razy, trzy razy droższe niż za granicą w krajach Unii Europejskiej, w których y, zarabia się dwa, trzy razy więcej. To jest wszystko jeden joke, szanowni państwo. Zaraz przyjdzie zima, zaraz nas zajedzie i Tusk wyjdzie w za krótkich spodenkach i będzie, ojej, nie wiedziałem. Szanowni państwo, taka będzie rzeczywistość. Będzie zwalał na tego Morawieckiego, tak jak Morawiecki siedem lat wszystko zwalał na Tuska. Tak, szanowni państwo, Tusk będzie zwalał.
Taka jest rzeczywistość. Mamy deficyt, szanowni państwo. Jesteśmy objęci deficytem. Co trzeba zrobić? Co trzeba zrobić? No ja wiem, co trzeba zrobić, ale co oni zrobią? Oni zrobią co innego. Podwyższą nam podatki, szanowni państwo. Podwyższą nam, szanowni państwo, opłaty. Podwyższą nam wszystko. Zerżną nas, z nas jeszcze więcej pieniędzy. Przecież to robi Tusk z czternastej emerytury, zaraz Z U S podwyższą, zaraz podwa-, podatki podwyższą, z-, zwiększa się ten limit pracy, podobno tam nawet tego nie sprawdzałem, do, dopiero chyba wczoraj czy przedwczoraj, żeśmy przestali płacić podatki od początku roku, prawda, w skali wynagrodzenia całego roku. Polska to jeden wielki pańszczyźniany kołchoz, mówmy sobie, szanowni państwo, wprost. Mówmy sobie wprost. I jeżeli już dzisiaj, słuchajcie, je-, dzisiaj mamy sytuację, w której bardziej się opłaca trzymać złotówki, jeżeli mamy milion złotych, bardziej się opłaca ten milion złotych trzymać w złotówkach, niż kupić za to mieszkanie i wynajmować, bo więcej oprocentowania dostaniesz i bezstresowo, prawda? Jeżeli złotówka by się umocniła już tam do trzy pięćdziesiąt, do trzy, do trzy trzydzieści, trzy trzy, to już w ogóle się opłaca złotówki trzymać w porównaniu do mieszkań. Mieszkania są dla frajerów teraz, prawda, te przecenione, to dla frajerów, tak? No każdy by wolał trzymać pieniądze w pieniądzach właściwie, prawda? Ale no tylko możemy mieć oczywiście sytuację, w której Donald Tusk zniszczy polskiego złotego, no bo nie likwiduje, szanowni państwo, masowo tych wszystkich dopłat dla tych zagranicznych banków, dla tych zagranicznych deweloperów. Nie likwiduje, szanowni państwo, dopłat do pracowniczych planów kapitałowych, które pompuj-, pompują naszą konkurencję z zagranicy, czyli pompują i doinwestowywują, szanowni państwo, naszymi pieniędzmi zagraniczne korporacje, które właściwie nie dają wartości dodanej w Polsce w znacznym stopniu, które konkurują tutaj z, z tubylcami. My sobie, my sobie darmozjadów, szanowni, Morawieckich hoduje nam na naszych karkach darmozjadów, szanowni, takich darmozjady, darmozjady, szanowni państwo, to są darmozjady. Tusk też nawpuszczał, Morawiecki tam nawpuszczał dziesiątki tysięcy złodziei, darmozjadów, szanowni państwo, Tusk ich nie wyrzuca, taka jest rzecz, ludzie się domagają wyrzucić tych złodziei stąd, z tej Polski, szanowni państwo. No tak, no dziesiątki tysięcy złodziei do Polski zostało wpuszczonych, no mówmy sobie wprost. Te sklepy przecież tam są ochroniarze w tych sklepach, szanowni państwo, yy, przez to produkty są drogie i tak dalej, i tak dalej. No dziesiątki tysięcy bandytów zostało wpuszczonych za Morawieckiego, szanowni państwo. Czy on za to odpowiedział? Yy, czy Donald Tusk bierze i ich wywala? No taka w danym momencie jest rzeczywiście, Polska jest w stanie rozkładu. Proszę sobie to wyobrazić, jak przecenione są nieruchomości. Co by się stało, gdyby usunąć, szanowni państwo, yy, dopłaty od tak zwanego państwa do pracowniczych planów kapitałowych? Szanowni państwo, co by się stało? Co by się stało, gdyby usunąć te wszystkie inne różne dopłaty pompujące ceny nieruchomości dla zagranicznych banków, zagranicznych deweloperów, gdy już dzisiaj, i co by było, szanowni państwo, gdyby wprowadzono odpowiednie podatki I odpowiednie regulacje, na przykład jak w Szwajcarii, prawda, albo jak w Hiszpanii, prawda, jeżeli chodzi o zakup nieruchomości. Proszę sobie wyobrazić, co by wtedy było, szanowni państwo. Jeżeli już dzisiaj, nie za wysokie mamy oprocentowanie, ale już dzisiaj złotówkę się bardziej opłaca trzymać, szanowni państwo, niż kupić nieruchomości, bo są tak przecenione. Dwa razy bardziej się opłaca. <laughs> Właściwie można powiedzieć, tak? No chyba że ktoś wie, że Donald Tusk chce zniszczyć polskiego złotego i wprowadzić nam euro, tak? No ale mimo tego, że złotówkę bardziej opłaca się trzymać niż te, yy, niż te, niż te, wiecie, niż te nieruchomości i w sytuacji, gdyby zł-, może złotówka się umocniła do trzech złotych czy trzech pięćdziesiąt, to bardziej się opłaca oczywiście jeszcze niż dolary, a jak będziesz zawalać, to oczywiście bardziej się dolary płacą to samo oprocentowanie. Jeżeli ktoś wierzy, że Donald Tusk chce zniszczyć polskiego złotego, no to lepiej trzymać dolary. Jeżeli ktoś nie wierzy, że Donald Tusk chce zniszczyć polskiego złotego, no to lepiej złotówki. Ale mimo tego, że te złotówki są lepsze od tych dolarów w tej opcji, że złotówki są lepsze od polskich nieruchomości, więcej płacą, to i tak złotówka jest gorsza od złota. Od złota, szanowni państwo, od złota. Proszę sobie to przerobić. Tak? Taką mamy w danym momencie rzeczywistość i to pokazuje, co by się stało, szanowni państwo, gdybyśmy zawalili polskiego złotego, proszę bardzo, jeżeli Donald Tusk będzie zawalał polskiego złotego w ramach trendu zniszczenia polskiej złotówki, bo tutaj mamy taki trend yy, apokalipsy polskiego złotego, szanowni państwo, od dwa tysiące ósmego, najpierw był Tusk i jego akolici, potem był Morawiecki i tam jego akolici, prawda, teraz yy, następni trzy jeźdźcy apokalipsy polskiego złotego, szanowni państwo, czyli Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz, Hołownia. Mam nadzieję, że tylko udają, chciałbym wiedzieć, że chciałbym, żeby tylko udawali, bo jeżeli polska złotówka przy obecnym oprocentowaniu dzisiaj pięć siedemdziesiąt pięć było jeden, półtora, zero, prawda, prawie Podwy- musieliśmy podwyższyć oprocentowanie o siedem, żeby się umocniła z pięć, szanowni państwo, na cztery. Jeżeli zawalimy, dzisiaj mamy pięć siedemdziesiąt pięć, zawalimy do cztery pięćdziesiąt, cztery siedemdziesiąt, do pięć. Nie wiemy, co będzie z gazem. Jeżeli zawalimy z powrotem złotówkę do pięciu złotych przy dzisiejszym oprocentowaniu pięć siedemdziesiąt pięć i wtedy będzie trzeba podwyższyć oprocentowanie, to jakie będziecie mieli kredyty, szanowni państwo? Dzisiaj, dzisiaj te śmieszne, sprawdzałem te śmieszne mieszkania w szarych blokach, szanowni państwo, yy, przy, przy, yy, gdzie to jest przecenione po półtora miliona złotych, próbują, yy, szanowni państwo, sprzedać. Yy, co to oznacza? Że jeżeli dzisiaj mamy oprocentowania na ile, szanowni państwo? Na dziesięć procent. Co to oznacza, szanowni państwo? Że dzisiaj mamy oprocentowanie dziesięć procent, żeby kupić sobie siedemdziesięcio-osiemdziesięciometrowe mieszkanie w szarym bloku, to takie są, takie są propozycje. Tak to jest to napompowane, szanowni państwo. To zrobił Morawiecki, to zrobił Duda, Kaczyński, Tusk. To jest ich sprawka, szanowni państwo. To dzisiaj mamy ratę kredytową, żeby człowiek sobie chciał zamieszkać normalnie w normalnym mieszkaniu, szanowni państwo, to go rata wyniesie trzynaście tysięcy sto sześćdziesiąt cztery złote. Jeżeli Tusk zniszczy złotego do pięciu złotych, z pięć siedemdziesiąt pięć z powrotem wrócimy na sześć siedemdziesiąt pięć, a nawet na dziesięć dwanaście.
B, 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 profesor Glapiński, pan profesor Glapiński i nasze bystrzaki wtedy wyjdą, sorry, sorry, sorry warchoły, ale musimy podwyższać do dwunastu procent i co się wtedy, do, do dwunastu procent z pięć przecinek siedemdziesiąt pięć i jakie będzie oprocentowanie? dziewiętnaście procent będziemy mieli oprocentowanie, proszę zobaczyć, i rata do ilu wam podskoczy? Do dwudziestu czterech tysięcy złotych miesięcznie, plus, szanowni państwo, gaz, plus ogrzanie, plus to, plus tamto, plus światło, szanowni państwo, witamina D, buty na zimę i tak dalej, i tak dalej, kurtki. No i jesteśmy uwaleni, my już jesteśmy uwaleni. My już jesteśmy uwaleni. Ale co to będzie, jak będzie to, co pokazałem? Szanowni Państwo, każdy Polak, który ma kredyt hipoteczny dzisiaj, każdy człowiek, który chce kupić dom, mieszkanie, każdy człowiek, który chce mieć działalność gospodarczą, powinien być za tym, aby Donald Tusk po słowach, w których powiedział, że będziemy bogaci jak Brytyjczycy za pięć lat, powinien się podać do dymisji. Każdy Polak powinien być przeciwko Morawieckiemu, który zniszczył rynek kredytowy, rynek mieszkaniowy, szanowni Państwo, polskiego złotego. Każdy powinien być przeciwko tym ludziom. W innym razie Donald Tusk straci władzę, przyjdzie Morawiecki, znowu zniszczy polskiego złotego. No taka będzie rzeczywistość. No mówmy sobie, a jak przyjdzie jeszcze jakiś kryzys, to już Morawiecki, Morawiecki, wel Hillary Minzwel, szanowni Państwo, drugie w, w niebezpieczny kredyt, to on nas zniszczy do końca. Przecież on nas zniszczył w dwa tysiące dwudziestym, on nas zniszczył w dwa tysiące dwudziestym drugim. Tego nie było trzeba aż tak, szanowni Państwo, dociskać, prawda? Ale oni dociskali, żeby kraść, żeby kraść, żeby kraść. Tu półtora miliarda tam popłynie gdzieś tam do jakichś banków, tu pół miliarda na kalesony, tam, szanowni Państwo, tam miliard, tu miliard, tu miliard, tam siedemset milionów. No mówmy sobie wprost, dla drobnych Morawiecki i jego sitwa Kaczyńskiego dla drobnych zniszczyli Polskę i Polaków, zniszczyli polskiego złotego. Żeśmy trzysta lat walczyli o polskiego złotego, zabory, powstania, jedna, druga W światowa, szanowni Państwo, sześćdziesiąt lat komunizmu, przyszedł Morawiecki, wszystko zniszczył. Zniszczy to złotówkę, szanowni Państwo, a prawdopodobnie Tusk po prostu wbije gwoździe do trumny.